Cześć i czołem. Dzisiaj bardzo wyjątkowa część Popraw Web, bo dzisiaj będę ja sama, bez gościni. Trochę mój głos nie domaga, ale myślę, że to nie jest żaden problem dla nas. I dlaczego postanowiłam ostatecznie przyjść pomimo właśnie tego głosu? Bo temat cały czas gdzieś się powtarza z moimi klientkami i generalnie z osobami, które przeprowadzam różne konsultacje, czyli po co mi ta strona, skoro jest Nafi, skoro jest Stanstore, skoro jest EasyCard, skoro prowadzę sprzedaż przez Instagrama, po co mi to? I dlaczego to poruszam w serii Popraw Web? Bo jak wiesz, ta seria Popraw Web jest o tym, żeby poprawić sobie swoją stronę internetową, ale też i ten nasz web, czyli ten sposób jakiś tam myślenia o sprzedaży, o stronie, czy różne mindsetowe rzeczy, które nieraz tutaj poruszam z moimi gościniami. Dzisiaj temat bardziej związany właśnie z tą sprzedażą i z tą istotą tej strony internetowej i jak to wszystko działa. Więc tak jak już zaczęłam, często dostaję pytanie, czy naprawdę potrzebuję tej strony internetowej. Skoro mogę sprzedawać konsultacje na Nafi, produkty na EasyCard i jeszcze mam Stanstore i wszystko robię przez Instagrama. No okej, można, ale mam kilka takich ale związanych z tymi sprzedażami, bo na jakąś tam próg wejścia na te platformy jest dość niski, bo oni liczą za prowizję najczęściej. Jakaś tam część jest darmowa, Nafi chyba jest całkowicie całe darmowe, ale pobiera prowizję, w EasyCard i Stanstore trochę inaczej to działa, ale generalnie zasada jest podobna. Około między 5 a 10% często pobierają z tej kwoty, którą Ty masz w teorii dostać. I tak. Czyli tutaj to do końca też już nie jest takie darmowe, bo jednak płacisz, no nie? I czasem więcej niż jakbyś miała typowo płatność poprowadzoną, nie wiem, przez Stripe'a, przez PayU, przez Przelewy 24 i inne bramki płatności, które umieszczasz na swojej stronie. Bo tam ten procent to jest najczęściej między 2 a 3 chyba i pół najwięcej widziałam na PayPalu.
Czyli umówmy się, dużo mniej. No, ale to tyle z takich technicznych kwestii na początku, bo będzie tutaj takie konkretne mięcho i mam nadzieję się wyrobić w 30 minut, taki mój cel. No i właśnie, wszędzie ci wszyscy powtarzają, że Instagram to nie twoja własność. Dziś działa, jutro może zniknąć, zasięgi, algorytmy, wszystko się dynamicznie tam zmienia i ciężko jest to w jakikolwiek sposób kontrolować. Nawet jak ktoś cię znajdzie, scrolluje, znika, później znowu trzeba pomyśleć, jak go zatrzymać, hooki, nie hooki, kombinujemy. Wszystko. I okej. Instagram, Facebook, Pinterest, LinkedIn, wszystkie social media są mega ważne. Żeby nie powiedzieć zajebiście. Naprawdę. Bo przy pozycjonowaniu strony jest taka część, która nazywa się Social Media Tactics. Więc social media są ważne przy pozycjonowaniu naszej strony. A co się dzieje, gdy nie ma strony? Jej nie pozycjonujesz i zawsze zaczynasz od zera, gdy zaczynasz ją robić. Ale co jest najważniejsze? Że Instagram czy inne social media przyciągają tych ludzi do ciebie. Przyciągają ich uwagę i to jest ich zadanie. Tak? Ich zadaniem jest właśnie przyciągnąć, żeby ludzie Ciebie poznali, tak samo jak ja tutaj teraz jestem. I ktoś nowy przychodzi, to też ta osoba mnie poznaje, tak? Poznaje flow, z jakim mówię, pomimo że <laughs> dzisiaj trochę inaczej mówię, ciszej. Mój głos nie jest taki jak zawsze, bo jestem przeziębiona. Więc Instagram, Facebook, LinkedIn mają na zadanie przybliżyć nas jako przedsiębiorców. Ale Instagram nie sprzedaje, nie domyka sprzedaży. Co to znaczy? To znaczy, że na Instagramie nie kupią. To znaczy, że musisz im wysłać link albo, nie wiem, nawet numer konta. Ale musisz coś zrobić ponadto. Jak wysyłasz im numer konta, to znowu ci ludzie mają więcej rzeczy do zrobienia. Wejść na swoje konto, skopiować numer konta bankowego. Myślałam, że będę kichać. Numer konta bankowego. I te wszystkie kroki po kolei, które się pojawiają, się mnożą. A powinna sprzedaż być w miarę krótka. <coughs> Sorry. Ta sprzedaż powinna być w miarę krótka. Wtedy jest skuteczna najbardziej. Teoria mówi, że w 3 krokach. Ale ważna sprawa w tym momencie, żebyś wiedziała, żebyś wiedział, że ten Instagram nie domyka nam tej sprzedaży. On tylko ściąga nam tych ludzi, przychodzą tutaj jak takie mrówki do nas.
A strona internetowa to jest to miejsce, gdzie można właśnie tego człowieka zatrzymać na tak zwaną kawkę, czyli sobie poczyta Twoją ofertę, cennik, może się tam zawsze skontaktować. No i dobra, ale wiem. Mówiłam o czym? O Nafi, Stanstore i EasyCard jeszcze. No i fajnie, podobnie jak z Instagramem. To jest fajne miejsce na początek. Ale znowu, działasz nie u siebie, na cudzej platformie, w cudzym ekosystemie. Nie masz wpływu na pozycjonowanie, na strukturę, na branding. Często nawet pełnej analityki nie masz. A jak ktoś szuka Ciebie w Google, no to Cię nie znajdzie. Choć chyba że dasz im konkretnie link do swojego Nafi, do swojego Stanstore'u, do swojego EasyCard czy innych ułatwiaczy sprzedaży. No i właśnie, i tutaj pojawia się ten największy tak jak naprawdę minus tych platform, bo czas jest bardzo ważny w całym pozycjonowaniu swojej marki. Nie tylko strony, tylko żeby Twoja marka, Twój brand był znany, widziany <laughs> i rozumiany przez innych. Ale właśnie, jak ktoś wpisze, nie wiem, ostatnio koleżanka właśnie mówiła, że będzie miała kurs na Nafi z naturopatii, to jak wpisze ktoś kurs naturopata, no to ona ma bardzo małe szanse przebić się w tych wszystkich kursach oficjalnych, tak? Z naturopatią. Dlaczego? Bo tam na Nafi jest miliard różnych rzeczy <laughs> i każdy tam ma swoją branżę i to nie jest typowo jej miejsce, tak? I to sobie możesz tak wyobrazić, jakbyś sprzedawała swoje produkty na straganie, jak idziesz przez targ i wszyscy mają swoje takie małe straganiki. Albo nie wiem, jesteś w centrum handlowym, tak? Ten Nafi, Stanstore, takie centrum handlowe. Jak powiesz konkretnie, wiesz, w tym sklepie na pierwszym piętrze są fajne buty, no to ta osoba pójdzie tam bezpośrednio. Czyli jak ty swoim klientom dasz bezpośrednio ten link, no to się znajdą. No to cię znajdą. A jak nie, to będzie ciężko im trafić do ciebie, bo po drodze mijają inne sklepy, tak? Na Instagramie, na LinkedInie, zależy gdzie działasz. No i a własna strona to już twój butik, twoje zasady, twoja domena, twój adres. Czyli tam twoje działania będą procentowały w czasie, tak? To nie jest tak, że masz stronę i od razu będziesz na pierwszej pozycji. Nic bardziej mylnego. Dopiero po dłuższym czasie bycia w Google, tak, posiadaniu strony, możesz zacząć walczyć o pozycję.
I to jest ważne. Ja jeszcze będę tak dzisiaj mówić o tym, że wszystko tu jest ważne, co mówię tak naprawdę. Ale miałam inną sytuację, też od razu podam konkretny przykład. Klientka chciała, żebym wsparła jej działalność reklamą. To było niedawno. No i mówię, okej, dobra. A że ona prowadzi działalność z płodnością, to Google ogranicza te reklamy, czyli prawie nic w ogóle się nie wyświetla. I tak, ona ma stronę, ona ma swoje rzeczy, ale ani w social mediach się nie pozycjonowała, ani w Google. I teraz całą tą strategię w jakiś sposób miała opartą na reklamach. I co za tym idzie? Nie było tego backgroundu, nie było tego backupu dobrze zrobionego i dobrze zaplanowanego. I teraz jak się jedna ta gałąź, na której opierała cały swój biznes, wyłamał, no to znowu w jakiś sposób zaczyna od nowa. A co w tym wszystkim jest ważne? No właśnie, że jak opierasz całą swoją gałąź, na przykład na Instagramie, na przykład na Nafi, na przykład na EasyCard, na Stanstore, to jak coś tam się podzieje złego, no to później jest problem. To później nie wiadomo, jak podziałać, jak nadrobić ten czas, który można było od początku posiadania tej strony powolutku sobie działać. Dlaczego mówię powolutku? Bo nie trzeba się wcale śpieszyć. <laughs> Jak nie trzeba, to nie trzeba. I ta kwestia jest często zapominana, że każdy biznes potrzebuje swojego czasu, żeby rozwinąć się w różnych tych gałęziach, w różnych tych mediach, w których działamy. Oczywiście im więcej mamy platform, na których działamy, tak związanych z tym social media tactics, to jest ok, bo wtedy jak na przykład Instagram się wykrzaczy, przestanie istnieć, no to działasz na przykład na YouTubie, na Insta, na Pinterestie, na Tumblr. No, jest ogrom platform, które wspierają sprzedaż, wspierają to pozycjonowanie tej marki. No i właśnie. I ja w tym momencie lubię zawsze mówić, że to posiadanie tej Twojej strony internetowej to jest takie, jakbyś miała swój własny dworzec centralny Twojego marketingu, Twoich działań, Twojej sprzedaży. Czyli masz tą stronę i tam do niej idą z każdej strony tu, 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 ludzie, których Ty kierujesz z różnych miejsc, czyli kierujesz z Instagramu, kierujesz z YouTube'a, kierujesz z Facebooka kierujesz z innych stron, gdzie na przykład miałeś z kimś wywiad i niech ta osoba udostępni link do Twojej strony. I wtedy ta strona, ona działa, cały czas działa i nabiera mocy, nabiera prędkości. I popatrz, też często taki argument słyszę, ale przecież influencerzy na Instagramie nie mają stron. Okej, nie mają własnej strony. Ale przecież jak ci reklamują jakiś kurs, to gdzie ty ten kurs kupujesz? Na stronie. Reklamują ci koszulkę, reklamują kosmetyki, to gdzie kupujesz te kosmetyki? Na stronie internetowej, tak? Nie ich, tylko tej firmy, z którą pracują. Ty pracujesz dla swojej firmy. Oni pracują dla innych firm, robiąc im promocję. Czujesz ten klimat, o którym mówię, co? I właśnie, to jest takie, no jest tak, oni nie potrzebują mieć własnej strony, bo każdy influencer z kimś ma jakąś umowę podpisaną. I tak samo afiliacja. Ty kogoś polecasz, to ty nie musisz mieć tej strony. Wystarczy, że ta osoba to powie, że przychodzi od ciebie i ty w ten sposób możesz zarobić pieniądze. Ale koniec końców ten klient, ta osoba ląduje na stronie i tam kupuje. I dopiero ty otrzymujesz od dokonanej sprzedaży swoje prowizje. Czyli, no dobra, nie masz strony, ale <laughs> twój zarobek zależy od tej sprzedaży na tej stronie, no nie? Czaisz tą abstrakcję, która tu zaczyna się nam tworzyć, no nie? I więc to też tak nie działa, bo dlaczego tutaj ten znowu przykład z tymi influencerami tak uwypukliłam? Bo to jest naprawdę tyle razy, ile ja słyszę podczas konsultacji, że influencerzy nie mają tych stron. Tak, ale zarabiają od dokonanej sprzedaży na stronie internetowej. Nie swojej, tylko cudzej, bo pracują na wynajem. Może sobie to tak wyobrazić. No i tak. Druga rzecz, którą tutaj jeszcze chciałam nakreślić, to jest właśnie, dlaczego tak długo się wybija ta strona.
Dlaczego to ze stroną tak długo trwa? Ja mam wrażenie, że trwa tak samo jak wszędzie. Na Instagramie szybko się możesz wybić jakąś tam kontrowersją, jakimiś takimi tego typu sprawami. Ale też te duże konta nie dochodziły do setek tysięcy followersów w jeden dzień. Często te biznesy trwają kilka lat. Kilka lat regularnej pracy, regularnego działania. Tak samo jak działa ze stroną. Dlatego mówię, że ta strona jest tym twoim dworcem centralnym, bo ona jest zawsze, chyba że prądu nie będzie, <laughs> ale ona i tak jest u kogoś innego, kto ma prąd. To ty jej nie możesz tam wejść i zobaczyć, jak ty nie masz prądu. Ale ona jest i działa dla ciebie. Działa, tak teraz sobie mówię <laughs> w głowie, już od razu mi taki głos, działa jak ją używasz. Bo ja uwielbiam, mam bzika na podkreśleniu tego, że właśnie ty tą stroną sprzedajesz. W jaki sposób? Ano taki, że właśnie za pomocą Instagramu, za pomocą różnych social media, za pomocą newslettera, za pomocą wywiadów u innych. Tam zostawiasz swój link i ci ludzie do ciebie przychodzą na stronę. A im więcej masz takich dojść do siebie na stronę, tym Google może stwierdzić, że ta strona jest wartościowa, tak? Bo skoro ludzie do ciebie przychodzą, to tam musi być wartość. I Google też potrzebuje czasu, żeby ją zauważyć. Ale właśnie, jak ją dopieszczasz regularnie, to działa. Tak samo jak na Instagramie regularnie publikujesz, regularnie działasz, to to przynosi efekt. Tak samo działa strona. Cześć, o co mi tutaj chodzi z dzisiejszym tym takim live'em moim. I wtedy ta strona ma szansę z Tobą rosnąć. No i znowu pytanie, co się dzieje, gdy działam tylko na Nafi, działam tylko na Stanstore, działam tylko na EasyCard. Są różne te platformy teraz porobione. Nie wiem, jest Teachable, jest Movable. Naprawdę jest ogrom miejsc, gdzie możesz pójść, wrzucić tam swój produkt, wrzucić tam swój e-book, wrzucić tam swój kurs. Nawet możesz na Udemy sama. Ja tak mam jeden wrzucony kurs i go sprzedawać tam. Da się. Da się jak najbardziej. Tylko pytanie, na czym Tobie zależy. Na czym Ty opierasz swój biznes i jaką Ty masz strategię.
I ja tutaj zawsze podkreślam jedną rzecz, która jest z mojego punktu widzenia najważniejsza, żeby nie opierać wszystkiego na jednym. Żeby mieć kilka wypracowanych ścieżek. Bo jak opieramy jedną, tak jak na przykładzie tej mojej klientki z adsami. Ona opierała tylko na tej gałęzi i ona działała do momentu, jak nie zmienili reguł. I przestała działać. A w międzyczasie, przez to, że tam to działało, inne działania były trochę zaniechane i zaniedbane. A teraz już jak to się wykrzaczyło, to nie ma czasu, żeby <laughs> napracować się nad tym z powrotem. No i właśnie. Też myślę, że tutaj jest ta kwestia raz finanse, bo chcemy być na tych platformach jak Nafi, EasyCard, Stancard ze względu na finanse. Bo jeszcze nie zarabiasz tyle, bo to jest tańsze, ale jak sobie później policzysz w skali czasu te koszty, które tam jednak oni pobierają, no weźmy na przykład masz kurs za 1000 euro. Nafi pobiera 6%, czyli mamy tam 60 euro. I masz 10 takich osób, no to masz już 600 euro oddanych, no nie? A to już robi kwota, no nie? Skala robi tą kwotę. Ale też przez to, że tam jesteś, nie pozycjonujesz się w Google jako marka. I jak ktoś wpisze twoje imię i nazwisko, może wyskoczyć tylko Instagram. <coughs> A jednak jak jest ta strona internetowa, nawet zwykły one page, to trochę bardziej ufamy, bo ta strona kojarzy nam się z czymś profesjonalnym. A druga rzecz, która też często klientki powtarzają, które są na Nafi i przychodzą do mnie, bo tam czasem też są problemy z płatnościami, z różnymi rzeczami, więc pomagam też to ogarniać. To moment. <coughs> Sorry. Jednak bez wody się nie obejdzie. Na Nafi mówiłam o tym, że przychodzą na Nafi, bo są problemy. <coughs> I straciłam moment, bo mnie w gardle drapie. I to się dzieje. <coughs> No i wtedy mamy tak, że nasze <coughs> Ojeju. A.